Hej, nazywam się San i wracamy do Prince of Persia. Obecnie uzbierałem wystarczająco ziaren, żeby odblokować coś w świątyni. Kolejną tę moc. No i właśnie tym się zajmiemy. Okej, jesteśmy. I co my tu mamy?
Dzięki mocy stąd dostaniemy się na żyzne pola w Cytadeli i na Zamku Królewskim.
A co powiesz o tym?
Dzięki tej mocy dostaniemy się na żyzne pola w Mieście Światła i na Zamku Królewskim.
Lubię żółty, niech będzie.
Dzięki mocy stąd dostaniemy się na żyzne pola w Cytadeli i na Zamku Królewskim. Chodźmy.
Okej. Znowu w tym dziwnym świecie jesteśmy. Steruję tym. To dopiero coś dziwnego. Zawsze trochę mija, zanim się przyzwyczaję do tych mocy dziwnych. Chyba coś nie wyszło tak jak powinno.
Uwaga na głowę!
Ja naprawdę nie wiem, dokąd ja mam lecieć. A, nie ma wskazówek co do drogi. Okej, chyba leci automatycznie, wystarczy, że omijam przeszkody. Czuję się trochę tak jak taki owad, który walnie w szybę czy coś.
Jazda!
A, w dół i w górę też mogę się poruszyć. Myślałem, że tylko na boki. Okej. W dół? Nie, powinienem w górę. Cholera.
Dobrze, że tam byłaś.
Przynajmniej fajna muzyka leci. Okej. No chyba się udało. No. Można stąd wyjść. Jakiś flashback.
Wystarczy poprosić.
Prośba należy do ciebie. Wiesz, o co proszę.
Jeśli mam spełnić twe życzenie,
Ty spełnij moje.
Nie.
Zobaczyliśmy kolejne wspomnienia jej ojca.
Byłaś martwa.
Tak.
Co?
Albo nie?
Byłam, ale nie jestem, więc co za różnica? Chciałam dotrzeć do żyznych pól, żeby zobaczyć.
I umarłaś?
Tak. Żyzne pola zawiodły jeszcze zanim mój ojciec zniszczył drzewo.
W takim razie wszystko w porządku.
Drzewo się nie liczy. To mój ojciec zerwał zamek z drzwi do celi Arymana. Zrobił to, by mnie wskrzesić. Nigdy by tego nie zrobił, gdyby nie żal. On był...
Aha.
Był twoim ojcem.
Więc jednak może nie jest do końca zły.
Naprawmy to, proszę. Nie możemy pozwolić Arymanowi uciec.
To nie twoja wina. Tylko Aryma. Słyszysz, Arymanie? Zamierzamy to naprawić.
Rzuca wyzwanie.
Nie wydostaniesz się!
Siak. Odblokowały nam się tutaj wszystkie lokacje i właśnie tutaj mam zamiar się udać. Pola dowodzenia do zrujnowanej cytadeli, coś takiego. Teleport i jedziemy. Okej, udało się tutaj dotrzeć.
To jeszby
Jeszcze chwilę zajmie przejście z tej lokacji do następnej. Trochę w złą stronę chciałem iść. Dobrze, że mam tę kulkę.
Dor Mate Urmas. Roham Doros Basha.
Znowu sporo tego gluta się pojawiło na ścianach.
Bądź czujna.
Jestem z tobą.
No i o to chodziło. Szybki koniec tej walki.
Dokąd powinniśmy iść teraz?
Dobra, niech się wrócą. I jazda. Ups. Dobra, udało się jakoś. Kolejna długa sekwencja z omijaniem tego wszystkiego.
Nie masz wrażenia, że jesteśmy obserwowani?
Nie wydaje mi się.
Cóż, w takim razie przejdźmy, póki jest bezpiecznie.
To oznacza tyle, że na pewno jesteśmy obserwowani. Wspaniale. O Boże, znowu to latanie. No i właśnie tak to się kończy.
Ormazd jest z nami.
<laughs> O Boże, to potrwa. I co, wiem, że najpierw w lewo, potem w prawo.
Zlatuj!
Teraz to już... Okej. O Boże. Co?
Tylko tak dalej.
Udało się. Nie wiem jak to zrobiliśmy, ale się udało.
Ufam tobie.
To jest kiepski pomysł, jeżeli chodzi o to latanie. Żeby mi ufać.
Wow, udało się. Ale to nie koniec.
Następna płyta tam!
<laughs> O, rozwala mnie to, jak się rozbijają na tych skałach i tak dalej.
Głęboki wdech.
O Jezu, już prawie znowu się rozbiłem. A teraz już nie prawie.
Dobrze, że ktoś nad tobą czuwa. Leć!
Okej, co teraz? Nic tu nie widać. O, już boss. Udało się przeżyć. Teraz pozostało tylko go zabić. Myślałem, że oślepienie nam nie podziała, ale się myli.
Odsuń się!
Widzę, że odkąd rozwaliłem alchemika, to inne potwory pozyskały jego mocy, coś takiego.
Przeciwko ciemności!
Co, to już koniec? <laughs> To było dobre.
Wszystko w porządku.
Jestem cała. Teraz...
Hej! Na pewno wszystko dobrze.
Tak. Dziękuję ci.
No, chociaż nie jesteśmy jeszcze na tym polu, więc główna walka przed nami. A nie, to już to? Już wszystko? No dobra.
Taka zabawna ciekawostka. Za każdym razem, gdy leci ta muzyka, która jest po uzdrowieniu pola, YouTube daje mi informację o tym, że łamie prawa autorskie. I muszę ją usuwać.
Hej, odpocznij choć przez chwilę. Opowiedz mi o tym. Dlaczego nazywają to łowcą?
Wedle legend był kiedyś księciem, miłośnikiem polowań. Gdy skończyła mu się zwierzyna, zaprzedał duszę Arymanowi, by móc polować na najdziksze ze zwierząt. Na człowieka.
Wybrał niewłaściwego człowieka, co?
On żyje.
To już wszystko, jeżeli chodzi o tę część. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Hej.